Jak się mnoży pisemnie przez dwie cyfry? Tak samo jak przez jedną, tylko robimy to dwukrotnie. Najpierw mnożymy przez jedną jedynkę. Nie zwracamy uwagi na dwójkę. 1 razy 5, 5. 1 razy 2, 2. 1 razy 3, 3. Skończyłam. Dziękuję bardzo. Przechodzę do drugiego rzędu, do mnożenia przez dwójkę. Ale dwójka tutaj mieszka, więc w tym miejscu pod piątką robimy iksik. Tu nie będzie żadnego wyniku. 2 razy 5, 10. Znowu wpisuję jedną cyfrę i jeden dalej. 2 razy 2, 4, plus 1, 5. 2 razy 3, 6. Dziękuję, skończyłam mnożenie. Co robimy na końcu? Dodajemy. 5 plus nic zostaje 5. 2 plus 0 zostaje 2. 3 plus 5, 8. I zostaje nam nasza szóstka. Dziękuję, skończone mnożenie. Przechodzimy do drugiego przykładu. Najpierw mnożymy turkusową dwójkę. 2 razy 5, 10, 0, jedynka na deser dalej. 2 razy 2, 4, plus 1, 5. 2 razy 3, 6. Skończone mnożenie przez turkusową dwójkę. Przechodzę do mnożenia przez zieloną czwórkę. Turkusowa jedynka już nie będzie potrzebna. 4 razy 5, 20. 0, 2, dalej. Zapomniałam o iksiku, już się poprawiam. 4 razy 2, 8, plus 2, 10, 0, 1 dalej. Będzie na deser. 4 razy 3, 12, plus 1, 13. Skończyłam mnożenie. Podkreślam, dodaję. 0 plus nic, 0. 5 plus 0, 5. 6 plus 0, 6. 3, 1. Dziękuję, skończone mnożenie.